Top 9 zestawów z cobi do 100 zł. Top 9. W 35-elementowym zestawie znajdują się trzy figurki przedstawiające żołnierzy z frontu zachodniego Wielkiej Wojny. Żołnierz w niebieskim mundurze to Francuz wyposażony w karabin Lebel MLI 1886 rok oraz bagnet, który można również założyć na karabin. Na jego hełmie znajduje się nadruk. A środkowy to Niemiec Scar 98K, a Amerykanin z Enfield z bagnetem 3-pak z jednej wojny światowej, cena 35,99 zł. Top 8. Zestaw trzech figurek cobi zawierający przedstawicieli sił aliantów biorących udział w operacji D-Day, 6 czerwca 1944 roku. W zestawie znajduje się żołnierz kanadyjski z karabinem Lee Enfield. Brytyjski spadochroniarz został wyposażony w pistolet maszynowy Sten. Członkini francuskiego ruchu oporu z granatem IMAD, 1935 pistolet koszt 39,99 zł, brak w magazynie. Top 7. Pośród figurek znajdziemy operatora ciężkiego karabinu maszynowego z barki desantowej. Żołnierz z jednej dywizji piechoty, Big Red One, jest wyposażony w karabin M1 Garand oraz bazukę. Spadochroniarz ze 101 Dywizji Powietrzno-Desantowej ma na wyposażeniu plecak spadochronowy, granat ręczny i karabin M1. Koszt 39,99 zł, brak w magazynie. Top 6. Zestaw trzech figurek przedstawiający powstańców warszawskich z 1944 roku. Pośród figurek znajdziemy łączniczkę z polską flagą oraz żołnierzy Armii Krajowej w improwizowanych mundurach, których cechą charakterystyczną były biało-czerwone opaski na rękawach i polskie symbole na furażerkach i zdobycznych hełmach. Top 5. Jeep ma 132 elementów, posada jednego figurkę z nadrukiem, ma lornetkę i M1 Carbine, pojazd w 1:35 skala, koszt 71,99 zł. Top 4. Zestaw ma 130 klocków i jedną figurkę medyka, pojazd nie ma uzbrojenia, ale ma noszą dla rannego, pojazd w skala 1:35, koszt 69,98 zł. Top 3. Willys Megabajtów, SAS ma 180 klocków i trzy figurki, jeden z nich to szkielet, zestaw ma palmę i dużo uzbrojenia, pojazd w 1:35 skali, cena 99,99 zł. Top 2. Jeep ma 200 klocków i dwa figurki i ma przyczepę. Ma karabin maszynowy, a figurki mają M1 Garand i M1 Garandę, koszt 99,99 zł. Top 1. Czołgi w skali 148 są od 80 zł do 120 zł, żaden nie ma figurki, a klocki są od 200 do 595 sztuk, niestety większość nie ma.